Siemanko, ja jestem Zizu, a to jest Iron Harvest. Powiem wam, masakra. Jestem tak podjarany tą gierką. Zobaczyłem mniej więcej zwiastun. Od razu postanowiłem ją kupić i gieramy. Naprawdę jestem podjarany jak dziki. Bo dawno w giereczki R T S nie grałem. Dawno nie grałem, jestem początkującym. Dopiero odpaliłem tą gierkę, więc zaczynamy kampanię. Rozpocznij kampanię i tutaj mamy przygoda i honor, krew i chwała. Krew i chwała dla osób, które zależy na prawdziwym wyzwaniu. Przygoda i honor. Odkryw dla osób, których najbardziej zależy na fabule i postawieniu świata gry. Poznawaniu świata, a także dla stawiających pierwsze kroki w strategiach czasu rzeczywistego. Wrogowie po... Kurde, powiem wam, ja bym zaczął od tego, bo jestem nobem. Mam nadzieję, że później da się zmienić poziom trudności, jak nie, no to zobaczymy. Dobra, kontynuuj. Zaczynamy kampanię. Polska górą! Jaram się jak dziki. Zaczynamy.
Nie mogę się bawić? Ale jak to?
Dziewczyny nie umieją rzucać ani szybko biegać. Drużyna z tobą miałaby ciężej.
Wcale, że nie!
I co teraz zrobisz?
Tu jakaś Anna, chłopczyk.
Rozpłaczesz się?
A my jesteśmy Anną.
Beksa lala!
No.
Chodźcie, ja będę polanami!
Polanami! Ja chcę być Polanem.
To takie nie fair!
No niestety życie nie jest zawsze fair.
Nie, ja im pokażę! Wróg w polu widzenia!
A tak miejscowy. Stój. Dobra, trzeba ty pamiętać klawisze.
Muszę być cicho. Do ataku!
Zobaczmy, jak to rzuca. Ona rzuca śnieżkami, rozumiem, tak? He, trafiła bałwan, dobra.
Tędy! A macie!
O, jest dobra.
Auć, ej!
Rzuciłem, dobra, już rozumiem mniej więcej, o co chodzi. Dostał gościu śnieżką.
Nie żyjesz!
Haha!
Zasadzka, kryć się!
Dobra, widzimy, że nasi y, przeciwnicy, dzieciaki uciekają.
Ej, przecież ona się nie bawi!
No chyba już się bawię.
Hmm, dobra.
Jeden dostał jeszcze czterech.
Dobra, idziemy polować na kolejną czwórkę.
Ja im pokażę.
Możemy go...
I ale cię zaskoczyłam.
Każdy potrafi się zakraść od tyłu.
Dobra, bo oni tutaj...
Tu powinno być bezpiecznie.
To może schowajmy się tu.
Idealnie. Oni się kryją!
I skryjmy się tu za... O.
Bohaterka pod ostrzałem! Mam cię!
To tylko rana!
Tak!
Dobra. Yy, lecimy w ten deseń.
Kryję się! Tu powinno być bezpiecznie.
Kurde, gdzieś tu by się przydało skryć, żeby tego ziomeczka upolować.
To mnie osłoni.
To po... polećmy za osłonę.
A macie!
I...
Tchórze atakują! Au!
Popłaczesz się, mała?
Powinnam się ukryć!
Uciekaj! Dobra, uciekam.
Tam? Ognia!
No ja pierwszy rzucam. Nie trafiła. Rzucaj!
Zobaczmy, na co ich stać. Tak lepiej!
I ona nie może trafić.
Na pozycję! Tu powinno być bezpiecznie. Ej, tylko śnieżki!
Kurde, dostałem.
Powinnam się ukryć!
Ej, czemu nie mogę się ukryć?
Tak jest! Tu będę bezpieczna.
Atak w zwarciu!
A macie!
<laughs> Dołapiemy dziada. No i dobra.
Szybko! Tak lepiej!
One more down. Tu jest trzech.
Tak, idę!
Strategia jednak...
To mnie osłoni.
Nie wiem, jak tu się osłoni.
Do ataku! Tam?
Na nią!
Do ataku!
Polania nie zginie!
Auć, ej, au!
Nie żyjesz!
Nieprawda, sam nie żyjesz! Tak nie wolno! Au!
Ej! Może zaczepisz kogoś swojego wzrostu! Albo wyższego!
Przyszło jej wsparcie.
<laughs> Wsparcie dostała.
Wygrałabym, gdyby nie oszukiwali.
<laughs> Jak dla mnie potrzebowałaś pomocy. Chodź, wracajmy do domu. Tata czeka.
Tata czeka na nas.
Albo może wreszcie nauczysz mnie strzelać. Obiecałeś!
Mówiłem, jak będziesz starsza.
Ale ja jestem starsza niż wtedy, kiedy obiecałeś. Poza tym, jak mam się bronić, gdyby była wojna?
Jak będzie wojna, lepiej się nie wychylaj. Ja się o ciebie zatroszczę.
Dzięki, braciszku.
A co jak cię zabraknie? Wujek Lech mówił, że każdy Polanin musi umieć się bronić.
Zawsze będę przy tobie.
No dobra, miej mnie, nie miałam szans. I gdyby to nie była zabawa na śnieżki, tylko...
Anna, no... Oj dobra, ale...
Wiem, wiem, mam nie mówić tacie.
Dobra, będziemy strzelać.
Będę tego żałował.
Będziemy strzelać.
No dobrze, w tym lesie są jelenie.
Mhm.
Bądźmy cichutko i poszukajmy jakiegoś.
Aha.
Aj, cicho bądź. Dobra, idziemy szukać lelenia.
No dobra, prowadź, pani generał.
Czy dała gnata dziecku?
Nowe zadanie główne.
Co dalej? Muszę być cicho.
Jak tu się skradać? I to jest stop. U. Atakuj wybrany cel. Gdzie jest jeleń? Nie widzę jelenia. Gdzieś w tą stronę uciekł.
Tam?
Więc chodźmy, szukamy jelenia.
Tam!
Widzę!
A jaką mam zasięg?
Tak?
Do dzieła. Bułka z masłem.
Tak po prostu porzucasz swoich ludzi?
Co się stało? Zepsułem?
Co? Ja byłam cicho!
Jelenie to zwierzyna łowna, więc są bardzo czujne.
No są bardzo czujne.
Musimy zmienić strategię, pani generał.
Dobrze, panie generał.
Schowam się w krzakach, żeby mnie nie zauważył, a ty zagoń go w moją stronę.
Dobry plan. Tylko traf jelenia, a nie mnie.
Czy co ja mogę się w krzakach chować? Każda jednostka w grze ma określone pole widzenia, dobra.
Co dalej? Cicho!
Ci co mnie nie widać teraz w krzakach?
Gotowa! Zagoń jelenia do mnie!
W porządku.
A gdzie jeleń uciekł?
Poszukajmy jelenia.
Dobra, chodźmy w tą stronę.
Dobry plan.
Może jeleń, jak prze przegonimy jeleń... O, tu jest jeleń, dobra.
I tam jest. Podejdźmy na odległość strzału. W porządku.
I co, jak podejdę... O, biegnie, dobra.
Jestem gotowa.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
No dobra.
Strzelaj! Trafiła go? No i nie trafiła go.
Och, szlak!
Nie trafiliśmy jelenia, szlak! Dobra, mamy jelenia.
Jasne.
Dobra, biegnie w naszą stronę.
Co dalej? Na pewno trafię.
No i... No i mamy, pięknie upolowaliśmy jelenia.
Ja trafiłam!
Piękny strzał, motylku!
Pani generał!
Tata nigdy mi nie uwierzy.
Bo się nie dowie. Pamiętaj, to ja upolowałem jelenia.
A, no tak. I to jakim strzałem! Najlepszy w twoim życiu.
<laughs> Żartownisia.
Fu, to jest obrzydliwe!
Nie unikniesz tego.
Fuj.
Nie zabijamy dla zabawy.
No niestety, tak się kiedyś żyło.
Janek, myślisz, naprawdę myślisz, że będzie wojna?
Pewnie. I ta to dopiero będzie wielka. Obejmie Saksonię, Rozwiecję, Królestwa Nordyckie, a może nawet szogunat.
Czy wielka wojna.
Cały świat.
Tutaj też przyjdą żołnierze?
Do tej dziury? A po co?
O Jezu, niedźwiedź.
Janek!
No strzelaj!
Strzelaj do... No nie strzelił. <gasps> Uratowaliśmy go! Haha! Uratowaliśmy brata, zarąbiliście. Chyba to jest brat. Tak mi się wydaje. Co to kurde jest? Jakieś roboty. Polska górą. Widzieliście te roboty?
O mały włos!
Tak, dziękuję.
Pewnie był głodny. Ej, Artur! Zabierz zwierza! Będzie z niego dobre futro na Syberię.
Idziesz na wojnę? Na rozwietów?
Tak. Bronić ojczyzny przed rozwiecką agresją.
Rany.
Imponujące, co? To śmiały. Najnowszy model. Będą kompletnie zaskoczeni.
Ale niesamowite.
Chodź, wieś musi być niedaleko.
Piękny.
Szukacie Zalesia. Jestem stamtąd, mogę was zaprowadzić.
No to wsiadaj, żołnierzu.
Wracaj prosto do domu, dobrze? I pamiętaj o pieczeni!
Zarąbiście. Ogólnie to możecie nie wiedzieć, o co chodzi, ale rozwieci to są Ruscy, Polanie to są Polscy, Nordyci, szoguni to są Chiny chyba, albo Japonia.
Wracaj prosto do domu i nie zapomnij o pieczeni. Ugh. Halo?
Ojeju.
O nie, ja przepraszam.
Zabiła, zabiła mu mamę. Nie zostawiaj go. Biedny. <laughs> Targa niedźwiadka. Targa niedźwiadka do domu.
To nie twoja decyzja, Piotrze, tylko chłopca. Jeśli chce bronić ojczyzny.
To będzie rzeź. Przecież dobrze wiesz, co potrafią te maszyny.
Każdy ochotnik dostaje wyszkolenie i sprzęt. Kto wie, może kiedyś będziesz właśnie dowodził jednym z nich.
Mowy nie ma. Nie chcę, by mój syn zginął w kolejnej bezsensownej wojnie.
Bezsensownej? Walczymy o nasze domy i naszą wolność. Na kogo chcesz wychować syna? Na patriotę czy na tchórza?
Jak ja?
My wszyscy staniemy w obronie Polanii. A ty?
Wojna nie będzie taka straszna. Wujek Lech się mną zajmie.
Nie!
Wszyscy wrócą do domu jeszcze przed świętami.
To nie są żadne wygłupy, Janku. To...
Tak po prostu trzeba. Jako mężczyzna i Polanin powinieneś być z tego dumny. Idź, spakuj rzeczy.
Janek!
Zarąbiście. I zarąbista gierka.
Ty idziesz na wojnę?
Słyszałaś.
Może mało rozmawiam tutaj, ale
To kilka miesięcy.
Zostawisz mnie samą.
naprawdę to jest przerąbane.
Nie. Nigdy. Ja chcę cię tylko chronić. Wojna przyjdzie, czy tego chcemy, czy nie. Wuj Lech mówi, że naszą jedyną szansą jest szybki atak. Pokażemy Rozwietom i Saksonom, że nie damy sobą pomiatać. Nie będziemy się kryć.
Ale tata mówi, że to będzie krwawa jatka.
Tata nie... nie lubi się bić. Wolałby się tu ukrywać i naprawiać zardzewiałe maszyny rolnicze. On tego nie rozumie.
No, no to ja chcę iść z tobą.
Ja to robię dla ciebie, motylku.
Nie idź.
Ale to tylko kilka miesięcy.
Tutaj są pokazane właśnie, jak wyglądały relacje. Bo to naprawdę mniej więcej tak wyglądało, nie? Że zostawiali rodziny i szli na wojnę. Myśląc, że to będą kilka miesięcy, co się przeradzało w kilka lat, lata.
Mówili, że wojna będzie wielką przygodą. Obiecywali dumę i honor.
Roboty. A to są prawdziwe nagrania z wojny.
Ostatecznie trwała pięć lat. Pełnych cierpień i grozy, jakich świat wcześniej nie widział.
Dodali komputerowo roboty jeszcze te. Patrzcie.
Po raz pierwszy największe narody świata dysponowały bronią, która mogła zabić kilkudziesięciu, a nawet kilkuset ludzi naraz. Wojna się skończyła, ale miliony przypłaciły ją życiem. Wśród nich był Janek, mój brat, który chciał wrócić na święta, który obiecał, że nigdy mnie nie zostawi.
Zarąbista gierka się tutaj zaczyna kroić. Ja pierdzielę, kurde, i to był piękny samouczek, fajny, zarąbiste wprowadzenie do tej gry. Bo jak nie wiecie, to jest tysiąc dziewięćset dwudziesty rok, tak?
Na co oni w ogóle liczą?
Na to, co wszyscy, że przepędzimy rozwiedów z Polanii.
Anna Kos!
Bez wsparcia naszego wojska?
Tu same naz... Piotr Kos, kurde, tu są wszystkie wspomnienia o Polsce, Lech, Czech.
Wygląda na to, że wujkowi Lechowi na razie dobrze idzie. Podobno rozwiedzki atasze wojskowy wychodzi z siebie.
Ja pierdzielę.
Przy dziesięciu rozwietach na każdego partyzanta. Oni tylko zagrażają rozejmowi, a my go potrzebujemy.
Ale czemu w ogóle mamy rozejm?
Powstanie.
Czemu cesarz Fryderyk i car Mikołaj się na to zgodzili? Czemu teraz?
No w rzeczy samej dobre pytanie.
Panie Piotrze! Panie Piotrze! We wsi. Bojownicy ruchu oporu. Wzywają pana.
Wujek Lech?
Nie, ale mówili, że to pilne.
Idź do obozu drwali i przekaż, że niedługo będę.
Ale ja chcę...
Idź! Już!
Mamy broń.
I masz nie zaglądać do niedźwiedzia.
Niedźwiedź Wojtek, kojarzycie?
Spokojnie.
Piękna gra. Dobra, weźmy tą skrzynkę.
Lepiej się schowam.
Dobra, tu możemy się kitrać. Yy, tu mamy pierwszy punkt, wykrzyknik.
Pomóc w czymś?
Dobra, chodź, laska, idziemy tu.
Dobra.
Bo tu jest jakiś wykrzyknik. Yy, odwiedź Wojtka. Niedźwiedź Wojtuś!
Dobra, chodźmy do Wojtka, bo niedźwiedź...
Hej!
Mój ty Wojtuś, niedźwiedziu! Garar!
Cicho, w lesie są rozwieci.
Ja pierdzielę.
A to co do cholery?
Zabłądziliście? Rozwiecja w tamtą stronę.
Zastrzel go!
Nie!
Zadanie poboczne wykonane.
Ostrożnie! Ja się nimi zajmę! Liczy się każdy strzał!
Co to G? Kurde!
Bierz ich, Wojtek! Zajęta jestem! Schyl się! Mam ich na muszce!
Co to jest H?
Mów! Szybciej! Spokojnie!
Nice.
Ostrożnie! Udało się.
Dobra, rozwieci są pokonani.
My... My ich zabiliśmy.
No niestety, oni nas zaatakowali.
Nic ci nie jest, Wojtek? Musimy iść do wsi. Trzeba ostrzec tatę i bojowników ruchu oporu.
Kurde, no ale i co teraz mamy? Musimy się udać tutaj do drwali.
Chodźmy.
Dotrzeć do obozu drwali. Zobaczmy, co jest w obozie drwali. Może tutaj możemy, musimy coś jeszcze wykonać. Jakieś zadanie poboczne.
Już idę. Jeden, dwóch, może więcej.
To mnie nikt nie znajdzie.
Ojej, oj. Dobra, wy... czekajmy, aż Wojtek się wyleczy.
Idę.
Yy...
Lepiej się schowam.
Zobaczmy, co tu się stanie. Ja chciałbym się jednak skitrać.
Byle szybko. Ostrożnie!
Dobra.
Liczy się każdy strzał.
Nie wiem, ile mam amunicji. G.
Zajęta jestem!
Dobra, ładuj, ładuj, ładuj.
Spokojnie! Mów! Inaczej się nie da!
Dobrze, ciśnij go, ciśnij, ostatni został.
Przykro mi.
Dobra, sorry, memory.
Zaraz będę.
Nie możemy tu znajdźki jakiejś zdobyć. Dobra.
Już idę.
Idziemy dalej do drwali.
Osłona zawsze się przyda. Zaraz będę.
Bo tu coś...
Dam sobie radę.
Zapas medyczny.
Hmm, to się może przydać.
Weźmy sobie ten zapas.
Wygląda bezpiecznie. Chodźmy.
Zapas medyczny może się faktycznie przydać. Zobaczmy. Dobra, jesteśmy u drwali. Tutaj jakieś maszyny drwalskie do cięcia.
O, patrz. Leśna wróżka.
Elf. Wróżki mają skrzydła.
Rozwiedzcy żołnierze. Ja... Oni kogoś szukają.
Rozwieci? Tutaj?
We wsi są bojownicy ruchu oporu. Musimy ich ostrzec.
Zostań tu. My się tym zajmiemy.
Nie ma mowy.
No ni ho ho. Wyjdziecie ze mną, jestem pani generał.
Tata też jest we wsi, a ja dobrze strzelam. Idę z wami.
Zadanie poboczne wykonane.
Dobrze.
Co teraz?
Dobrze jest.
Lepiej się schowam.
Czyli mamy tutaj y, dodatkowy bonus y, w, w wielko... Co tu jest? Zapas medyczny.
Aha.
Dobra, chodźmy, bo mamy żołnierzy.
Wygląda bezpiecznie.
Gotowi.
Co tu jest? To, to? Okrzyk bojowy? Dobra.
Pomóc w czymś? Już idę.
I przekonajmy się co dalej, bo musimy ostrzec ojca i ruch oporu.
Już idę.
Kojarzycie żołnierze A K? No, to mi się kojarzy z tym właśnie.
Widzę rozwietów!
Chodźmy.
Dobra, zajdźmy ich.
Szybciej!
Dobra, tankuj.
Szykujcie się!
Wytrzymaj. Zajęta jestem! Tak jak uczył mnie Janek.
Aha! Damy im popalić!
Aha! Mam ich na muszce!
Atakują!
To ich załatwi. Mów!
No strzelaj tym!
Tak jak uczył mnie Janek.
Jesteśmy coraz lepsi.
Coraz lepsi? W zabijaniu ludzi?
Dobra.
Przepraszam.
No, to było słabe.
Dobra. O nie.
Co tu się stało?
Zapłacą mi za to!
Dobra, oni zabili.
Idę.
Oni zabili.
Słucham, jeśli to coś da. Już lepiej. Chodźmy.
Dobra.
Wygląda bezpiecznie.
Chodźmy do wioski, bo tam się coś wydarzyło tutaj.
Już idę.
Yy.
Pomocy!
Tutaj! Kryj się! Nie pokazywać się!
Co?
Mów!
Posiłki!
To ich załatwi.
Ognia!
Spokojnie!
Dobra, za... Yy.
Aha!
Co? Nie wychylać się!
Yy, zasłoniliśmy się gdzieś. Dobra.
Aha! Dawać!
Aha!
Co?
Co się stało? Ale chyba pokonaliśmy. Dobrze się rozmieści-, rozmieściliśmy się.
Dzięki. Uratowałaś nam tyłki.
Chodźcie, wiejemy stąd!
Chwila, co się stało?
Rozwiedcy żołnierze przyszli zaraz po partyzantach.
Szukają jakiegoś profesora Dybowskiego.
A mój ojciec?
Zaszył się z innymi w okolicy rynku.
Dobra, czyli idziemy do rynku.
Musimy im pomóc.
Oszalałaś? Oni mają mechy i ciężkie uzbrojenie!
Idę z wami. Tam ciągle są mój brat i jego rodzina.
Wszyscy idziemy z wami.
Rany!
Dobra, mamy.
Jednostka zdobyła nową rangę.
Aha.
Zdobyliśmy rangę.
Idę.
Dobra, udajemy się dalej w stronę y, tutaj wioski.
Już idę.
Ostrzec ojca Anny. Dalej lecimy w tym kierunku. Tu...
Dobry mi. Idę.
Dobrze, że mamy misia, mamy trzech dowódców, dziewięciu żołnierzy łącznie, więc spoko.
Zaraz będę.
Wydajcie nam profesora! Wiemy, że go ukrywacie!
Nie znamy żadnego profesora!
Tam jest więcej rozwietów!
Dobra, za...
Zaczynam!
O kurde, zaczęli walkę.
Nie musicie tego robić. Dajcie nam spokój.
Oni nie słuchają!
Zajęta jestem! Liczy się każdy strzał!
Dobra. Strzel, ostrzał, ostrzał, ostrzał.
Odeprzeć atak!
Sobie? Nie, nie wychylaj się!
Wszyscy już pokonani? Tu są rozwieci z tyłu! Chowajcie się!
Co?
Idę na pomoc!
Atakują! Posiłki!
Dobra, chyba sobie poradzimy, bo to jest dość... Yy, jesteśmy, pamiętajmy, na tym łatwiejszym trybie.
Chyba już mamy spokój.
Dobra, nie, tu są jeszcze jacyś rozwieci. Dobra, tu są rozwieci, a my mamy udać się w tym kierunku, więc chodźmy normalnie na przejść.
W porządku!
Kurde, dobra. Musimy iść w tą stronę. Tu gdzieś oni maszerują.
Widzę rozwietów!
Nie. Dobra, oni uciekli w tamtą stronę, my idziemy w tą.
Chodźmy!
Więc nie musimy...
Tam jest więcej rozwietów!
Jezu.
Do środka! Gotowi.
Współpracujcie, albo będą konsekwencje! Stawianie oporu grozi rozstrzelaniem!
Nie wychylać się!
Dobra, wchodźcie do tego domu. Dobra, tutaj się oszczeliwujemy z domu.
Strzelają! Zajęta jestem!
No, dziewczynka została, dobra. Ale y, bronimy się z mieszkania. Więc spoko, możemy tutaj chować się jednostkami w puste domy.
Tak jest!
Dobra, chodźmy tą dziewczynką.
Ostrożnie, inaczej się nie da! Wytrzymajcie!
A co daje G?
Wojtek, chodź tu!
A Wojtka bierzemy, dobra.
Liczy się każdy strzał!
Dobra, chyba pokonaliśmy rozwietów.
Słucham.
Gotowi.
To... Y, tu. A, te, dobra, te, te się wychodzi z domu.
Marsz! Wychodzimy!
Pomóc w czymś?
No.
Dobra.
Tu ktoś się leczy, ktoś nas leczy, to mnie cieszy. A jak gdzieś tu się zakryliśmy koło rynku.
Już idę.
Dobra, mamy tutaj ojca Anny chyba, tak.
Zadanie główne wykonane.
Dobra, zadanie główne już zostało wykonane, więc mamy pierwszą część fabuły.
Sz, Anna!
Tato!
Co ty tu robisz? Nie powinnaś tutaj przychodzić.
Ja... W lesie...
Przepraszam.
Tato, ja... Ja...
Ile rozwietów?
Skoro nikt nie chce wydać profesora Dybowskiego, sami go pojmiemy!
Jezu, ile ich jest.
Przeszukać całą wieś! Znaleźć profesora!
Mechy idą.
Bądź cicho i zostań tutaj. Odciągnę ich i wrócę, jak tylko sobie pójdą.
Czego oni chcą? Po co tu przyszli?
Zostań tutaj.
Nie, tato!
Szukacie profesora Dybowskiego? Tu jestem! Chodźcie mnie złapać!
Ty, co on zrobił? Ty, on jest profesorem?
I co on zrobił? Rozwalił most. A my jesteśmy tutaj.
Wszyscy do mnie! Teraz! Brońcie się! Ja się nimi zajmę!
Nowe zadanie główne.
Grupa wrogów!
Strzelają!
Byle szybko.
A, tu mamy. To ci podejdźcie bliżej, żeby być celniejszym. Dobra, Wojtek atakuje, wy atakujcie tą stronę. Ty się...
Ognia! Teraz! Aha! Naprzód!
Już po wszystkim.
Jeszcze nie. We wsi nadal są rozwieci.
Dobra, zginął.
Czemu nie mogą zostawić nas w spokoju? Dalej, pomóżmy mieszkańcom wsi!
Dobra. Mamy trzy zadania. Ale to już będzie w następnym odcinku, bo ten odcinek jest szybki. Mniej więcej opanowaliśmy grę i mam nadzieję, że tutaj mamy do przejęcia właśnie pokonać żołnierzy, uratować chłopów, pomóż partyzantom, pokonać żołnierzy we wsi, we wsi i poboczne. Już wykonaliśmy. Teraz zostały główne tutaj Anną.
A już myślałem, że będzie pokój.
Jesteśmy Anną i właśnie się bronimy.
Co teraz robimy?
Aha.
P Z się wbiło.
Gotowi.
Ten jest leczy.
Możemy coś zrobić?
Pomóc w czymś?
Bo tutaj Anna ma snajperkę. Więc jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie, oglądajcie. Dziękuję, cześć wam i czołem!